No dzień dobry, witam. Witam, witam. Słuchajcie, drugi odcinek. I w drugim odcinku zaczynamy od zapisania, bo nie zapisałem, a expiłem Pokemony, więc musimy zapisać. No i expiłem Pokemony, udało mi się wyekspić Freda do siódmego poziomu. Także myślę, że ujdzie, ujdzie. Ten Fred to musi się wykazać chyba, bo tutaj mamy walkę z rybakiem prawdopodobnie, a to wiadomo, rybak jak ma wodne, to, to tamten drugi nasz pok to nie jest dobry wybór. Ale zobaczcie, bo, <laughs> bo Fred ma pick-up, nie? Abilitkę. Czyli może podnosić przedmioty i zobaczcie, co, co ten skurwiel podniósł, jak go expiłem. Repel, dwa escape rope'y, sześć po, no pięć potek, jedna była skąpa. Dwie, dwie super potki, hyper potka, antidote, no i rare candy już miałem, Great Ball i jeszcze, no nie, dwa pokebole to już mieliśmy, no ale chłop po prostu tyle się tego napodnosił, że naprawdę, wow. Bardzo pozytywnie mnie Fred zaskoczył, no i jeszcze tutaj mamy jakiś przedmiot, potion. Na szczęście chyba mogę się leczyć podczas walki, więc jak coś to, to, to będę cheezował, ale widzę, że ten się nie chce klepać, to dobrze. To idziemy dalej. No i mamy najpierw dziką walkę z kolejnym Chinmankiem. Ale myślę, że Gimpson to już go usmaży. No nie na raz, ale na dwa. No nawet na raz. No i do widzenia. No i dobra, i mamy Bugcatcher. Ciekawe, co będzie miał Bugcatcher. Cup Buga. No dobrze. No i tak, nagrywam ten odcinek na zapas, że tak powiem, w sensie przed wrzuceniem pierwszego i zakładam, że tak to będzie generalnie, więc musicie się przyzwyczaić, że nie będę feedbacku tutaj od razu słyszał od was. No w międzyczasie sobie usmażyliśmy dwa robaki, można iść dalej. No i mamy las chyba jakiś, a może po prostu przejść. Fortok, no i to jest ten w ogóle bardzo fajny, ja bym chciał go złapać. Ale to jest niestety ten chłop, co żyje w jeziorze chyba. W rzece. Jest wodny, no widać, że jest wodny, więc nie wiem, czego on użył. Jakiegoś gówna słabego. Widzicie? Znowu, znowu ten. Fred ma jakiś item. Poison Sting. Mm. To średniawo, ale... A to Pound był ten ruch, ale chyba... Chyba Fred da radę, no. No i pięknie. O, i Gimpson dziewiąty poziom.
Och, krakersy. No dobra, no. Lol, okej. I w, w takim razie prawdopodobnie będziemy mogli walczyć z tymi ludźmi ponownie. No i zobaczmy, co jest za, za drzewami. Czy to jest las? Kevlar Town, okej. I tutaj pewnie też będą jakieś krzaki albo coś w tym stylu. Anyway, Pokecenter bym poprosił. To jest sklep. Jest Pokecenter. Co mi pani powie? No... Ojej, serio, będzie tour po Pokecenter. No, zarąbiście. Tak, P C. Niesamowite. No dobrze. Tutaj Thunder Network. No właśnie, ciekawe, czy będę mógł tradować. Oran Berries dostałem. No fajnie. Jeszcze tamte, co zasadziłem poprzednio, też wyrosły. Ale no, w sumie pogadam z nimi, bo chciałbym się dowiedzieć, jak to działa. Online lobby, virtual training, G T S and Wonder Training. Tylko ciekawe... No. Okej, czyli można... No dobra, ale to ja mogę na przykład użyć? Jej, nie, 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 źle klikłem. Ojej, no kurczę, to jest takie głupie, bo tutaj normalnie w Pokemonach musisz każdy tekst kliknąć Enter, żeby go pominąć. No okej, ja nie chcę w ogóle... Nie chcę tego używać. Proszę, dajcie mi wrócić. Online Zero, no kto by pomyślał? Uff, dobra, zapiszmy najpierw. Eee, no i bardzo, bardzo zgubiłem myśl teraz przez to wszystko. No i Fred mi antidotum jeszcze zabrał pięknie. Tak. No prawdopodobnie ci ludzie na razie... Raptorch. No okej, czyli widzę, że takie trochę dla bambików tutaj wszystko jest zrobione, ale mam nadzieję, że za chwilę nie będzie takich oczywistych rzeczy. A ty co mi powiesz? Ty wyglądasz fajnie.
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Bo to wygląda jak jakaś pułapka. E, więc ja, ja jeszcze poczekam, aż się troszkę podekspią te moje poki i wtedy. Co ty mi powiesz? Drogi? No, wartałoby. Pamiętajcie, gadamy z kamieniami. Tylko tutaj są pniaki zamiast kamieni, więc gadamy z pniakami. To już wszyscy powinni wiedzieć. Ty jesteś Ma- Mauri? No, dawaj. Mhm. Kevlar Town, the tiniest town in Thunder. No. Weird flex, but okay. Okej, to jest ten Mauri, co tam se płacze. Anyway, co my tu możemy kupić? Dobra, kupimy sobie dużo boli, bo te Pokemony jakoś się ciężko łapią. Także dziesięć boli, myślę. A, no tak, jak się kupuje dziesięć albo więcej, to się dostaje Premier Bola za każde dziesięć. Eee, czy mogę coś sprzedać? Chyba nie chcę nic sprzedać. Więc do widzenia. No i jeszcze ty. No to zwiedzamy, słuchajcie, zwiedzamy. Wspaniale. <laughs> No, Sigma, Sigma. Ja też bym wolał Pokemony od dzieci. Masz rację, stary. Tutaj nikogo nie ma, nie chciało się pisać skryptu. Dobre, dobre. Mi się podoba. O, włączyłem. Stoglowałem sobie sprinta. Nadal nie wiem, jak to się robi, ale już się udało. Auten. No okej, to jeszcze... O, the lame shop. Tutaj jest bike shop without any bikes. Co ty mi powiesz? Bike wheel musimy mu przynieść. No dobrze. W porządku, czyli bardzo nijakie to miasto, ale na pewno na którymś z tych pniaków coś będzie, prawda? Mech. No dobra. To może być czas na pyta... Uuu, albo nie. One Pecha Berry. Ale tylko jedno. Ale to są orany. Nie chcę się ich sadzić, szczerze. Może poza odcinkiem se posadzę po prostu. A tutaj mamy sklep z kwiatami, I guess, tak zwaną kwiaciarnię.
Berry Shop. Baku Berry. To jakieś Guara Berry to nie ma takich chyba, to są nowe. Kupu Berry. Akai Berry. No, moment. O! Dobrze, można podlewać. Anyway, e, co one robią? Recover from sleep, from a burn, defrosted, paralysis. No dobra, okej. Nie chcę się tego sadzić, słuchajcie, może sobie posadzę. Route dwa, ale wiecie, co oznacza Route dwa? Oznacza, iż bierzemy Freda, bo Gimpson to jest za mocny, tak coś czuję. Bierzemy Freda i bierzemy nowego Pokemona. Outena. Okay. Mam nadzieję, że go nie zone-hituję. Mógłbym w sumie spróbować cisnąć bolem po prostu. No bo mam ich trochę, jakby nie patrzeć. A to jest trzeci poziom, no. Umówmy się, na tak niskim poziomie. Okej, Charm, dobra, to teraz mogę, mogę bez problemu yy, taklować w takim razie. Taką razą. I jeszcze raz mogę taklować. Bez nerwów. I teraz mogę cisnąć bolem. I... Ale upierdliwa... No tak, jeszcze mnie krytnij, no pewnie. Upierdliwa gra trochę widzę. Bo to naprawdę już się powinno łapać na takiego Pokebola, no. Trzeci poziom? No, dziękuję. Outen. Wygląda bardzo głupio. Szczerze. Wygląda jak trochę jak... No i wiem, jak cię nazwę. Bo to wygląda totalnie jak Tails z Sonika, więc to jesteś Tails od teraz. W sumie mogłem go nazwać Ogoniasty, to już by, by był... Tematycznie by było, nie? Pingwiny z Madagaskaru, no ale dobra. Także leczymy, zobaczymy Outena. No i nie wiem, może bym go podekspił, <laughs> ale czy mi się chce teraz? No może mi się chce. Także Normal Flying. Mischievous. Pod, pod spec atak silny, ale atak ma fizyczny, więc nie wiem. Mm.
Serene Grace. Uuu, Serene Grace to jest mocna abilitka. Tak jak jest napisane, dodatkowe efekty e, mają dwa razy większą szansę na wystąpienie. To to jest mocna abilitka, to muszę powiedzieć. No i taką razą, taką razą to chyba czas po prostu, czas ek, o, a bit of off-camera exping, także widzimy się za chwilę. Dla mnie to będzie bardzo długa chwila, bo nie ma speed up. Okej, no i jesteśmy. Tails jest na piątym poziomie i już nie mam siły go dalej expić, jest tak beznadziejny. <laughs> Za to Fred w międzyczasie wziął i Ultra Balla znalazł. <laughs> No cudowny chłop, dobra. No to tutaj mamy walkę, zaczniemy Fredem. Nie, odpuść se stary, naprawdę, nie warto, nie warto. Chłopie, nie warto. Naprawdę to... Takiego Berbiego byś se złapał, by było piętnaście razy lepiej, zaręczam ci. On ma gust i w ogóle. Także no... No oczywiście, że kryt. Kukswa. No ale i tak bym musiał tego Freda wyleczyć, prawda? Ja się zastanawiam, czy mi się nie opłaca już przejść... No tak, muszę, muszę, bo się uduszę. No i Tails jeszcze nie walczy, także Terra Gimson o C S-ie. Ja to się zastanawiam, czy biorąc pod uwagę tempo, w jakim ten Fred zbiera mi jakieś śmieci z podłogi. Eee... Wow. Znaczy no, dzięki temu boostowi w specdefie to go chyba nie zabiję, więc nie będę hejtował. Ale... No, żegnamy. Ale dobra, trzeci raz próbuję to powiedzieć. Patrząc na tempo, w jakim Fred zbiera jakieś śmieci z podłogi, to nie wiem, czy mi się zaraz nie będzie opłacało po prostu leczyć potkami za każdym razem, zamiast wracać do tego Poké Center. <laughs> Bo ja już mam tego tyle. Ja nie wiem. Gość ma jakieś instynkty po prostu zbierackie, to jest niesamowite. Chyba zboostowali tego pick-upa, tę te, umiejętność. Bo, no i już coś znalazł. Co tym razem, stary? Co tam masz w, w tym, w ustach? Wypluj. Antidotum. No. Bardzo fajnie, no. Bardzo fajnie. Dobrze, to idziemy dalej. W końcu zobaczymy, co tam dalej jest. Jest pan jaskiniowiec. Znaczy hiker. I są kamienie do pogadania z... Ale widzę, że uparcie nic tam nie ma. Old entrance to Nautoch City. Ono jest pod ziemią, czy to jest... Nie, to jest Passage Cave, a jak Passage Cave, to wiecie, co się dzieje teraz.
Tylko tutaj będą pewnie ziemne i kamienne. To Fred tak nie za... znaczy ten Gibson to tak nie za bardzo z nimi. Więc spróbujemy Barula złapać z pomocą Freda. Tylko to pewnie będzie nieefektywne. O kuźwa. No dobra, ale mamy potki, żeby się leczyć, więc wiecie. Co on zrobił? Defense Curl, o Jezu. Tylko żeby rollouta nie miał, bo to w ogóle będzie straszne. A nie, to Harden. Nieważne, myślałem, że Defense Curl użył. Fajny, fajny design, podoba mi się. Ja bym chciał zobaczyć na przykład, co z tego wyrośnie za chwilę. E, może go zgrowluję, żeby on tyle nie bił, bo naprawdę spędzimy tu trochę czasu z nim, <laughs> próbując go kuźwa obić. No ale powoli do przodu. Teraz już mu bijemy chyba po jednym H P, więc te jego Hardeny w ogóle są bez sensu, bo to już mu nic nie daje nawet. I muszę, muszę się wyleczyć w odpowiednim momencie, bo jakbym nie krytnął przypadkiem tym swoim taklem o teraz, to chyba bym umarł, więc ja zmieniam, zmieniam na Tailsa, chociaż no on jest tak beznadziejny, że pewnie zdechnie od razu prawie. Trochę mam taką nadzieję. Przynajmniej nie muszę go expić wtedy. Jeżeli zdechnie. No dobra, jeszcze parę razy. Ale walka zarąbista. No emocje naprawdę sięgają zenitu. Dobra, już. Teraz pokeballem ciśniemy. No ile on ci robi? No chłopie, weź się ogarnij, no. Jak się nie złapie, to rzucam Premier Ballem. Dobra, złapał się. Barul. Pomyślicie pewnie, że tyle czasu... A to Steel Rock, to czterokrotnie jeszcze raz było. Ehm, pomyślicie pewnie, że no, na pewno zdążyłem się zastanowić, jak go nazwać. No, nie bardzo, ale zaraz coś wymyślimy, nie? Dobra, wiecie, z czym mi się skojarzył ten Pokémon? Jak, jakby z taką kulą błota, nie? No bo to jest w sumie kula, to w ogóle pani jest Pokémon, ale to jest taka kula błota. I mi się skojarzyło z takim tym, jak się bierze właśnie kulę błota i się ją tak poleruje, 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 poleruje i tak w nieskończoność, aż się w końcu robi taka gładka i błyszcząca. I to się nazywa Dorodango, więc to od teraz jesteś Dorodango i no i w końcu jakiś fajnie wyglądający nabytek, no bo No Fred dzielnie zbiera rzeczy z podłogi, ale to powiedzmy nie jest to najbardziej fascynujący nabytek w mojej drużynie. A tego Oulena, czy jak to tam się nazywa, to nie lubię w ogóle. Outena, Outena, to, to nie lubię. Natomiast Dorodango wygląda mega spoko, także cieszę się. No i teraz jak ten... Chociaż czy ten hiker tam będzie z nami się bił? Chyba nie, no bo w sumie on ma obok siebie tego poka. To wygląda, jakby chciał pogadać. No, albo jednak nie. Monkey! Uuu. Dobra. No, ale o, o ile nie ma walczącego ruchu, teraz mnie krytnie. No chuj. Dobra, na szczęście to nic nie zrobiło w sumie. Dobra, bo już prawie saknąłem tego Freda jak debil. No i teraz ta baryła wchodzi. E, w ogóle co ty masz? Bo nie zobaczyliśmy, co ten Dorodango ma. Co ta Dorodango ma, przepraszam. Tackle i Harden, no kto by się spodziewał. Dobra, jako że... Albo po prostu Gimpson. No skoro on ma tylko tackla, a Gimpson ma w zasadzie jedyny atak, który nie jest czterokrotnie rezystowany przez tego gościa, tylko jest neutralny, no to Gimpson go powinien pokonać. Można powiedzieć, ha! Bo wygraliśmy. Dobra. Wspaniale. No i nie zgadniecie, co teraz trzeba zrobić. Po pierwsze pogadać z kamieniem, po drugie pogadać z tabliczką, po trzecie odkryć, że jest roadblock i musimy iść przez tę jaskinię, a po czwarte oczywiście pójść do Pokecenter. Także ponieważ mamy dopiero dwadzieścia minut, no to idziemy dalej. Przez jaskinię. O, ho, ho, ho. Eee, no i nie wiem, bo tutaj nie wiem, kogo wziąć naprzód. Może Dorodango spróbujemy wziąć do przodu i idziemy po prostu. Przy okazji będziemy expić, chociaż podejrzewam, że to expienie zajmie milion lat, no ale... Uuu. Też ciekawy chłop. Widać, że to Fakemon, bo design jest taki dość, no... No, no, no. Ale w sumie spoko. I Dorodango chyba, chyba mu siada na ryju. Więc dobrze w sumie, że złapaliśmy takiego gościa. Przynajmniej będzie można tankować takich właśnie wkurwi-, takie wkurwiajki. Oczywiście to jest taka najbardziej generyczna <laughs> jaskinia w tych w Pokemonach, czyli jakiś rock type i nietoperz.
No i siema, do widzenia. I całkiem dużo expa. Ładne imię, nie? Dorodango, mi się podoba nawet. Mi się podoba. Fajne do wy- wymawiania. A to jest Grozard i to niestety wygląda jak ground type, ale no wybadajmy sytuację. Może ja zmienię na Freda. Dla bezpieczeństwa. No Fred znowu coś znalazł. Jeszcze jak szedłem z powrotem do jaskini, to znalazł Repela. Co on zrobił? Scratch. No to może jednak trzeba było zostać w, z Dorodango, no ale... O nie, nie, spierdzielaj. Panie Fredzie. Panie Fredzie. No, no, no. No, no, no. Fiu, fiu, fiu. No, dobra. Może, może, może nie. <laughs> Może Gimpson. Może Gimpson i go wykończ po prostu. No i coś czuję, że zaraz będzie znowu czas ekspienia. Widziałem tam hikera na górze, nie? Który już czeka na mnie. Więc może umówmy się w taki sposób, że ja zrobię pauzę i widzimy się po pauzie. No proszę, jest też zgodnie z zapowiedzią Dunsparce, czyli... Co on użył? Nie wiem. Czyli no to jest Pokémon. A on użył Bite chyba. Dobra, spierdalamy. Yy... Nie, coś innego użył. No, nieważne. Także jest, jest jeden nie Fakeman rzeczywiście w tej grze. Okej, jesteśmy, jesteśmy. Trochę podekspiłem, chociaż bardzo mi się nie chciało. No oczywiście, że Fred znowu coś znalazł. Niesamowity chłop, naprawdę. Mamy Freda na dziewiątym, Doroden, Dorodango na ósmym. E, nie wiem, czy to było, ale się nauczył Mudslapa, chyba nie było. No i fajnie. I, i ten, i Gimpsona mamy e, na zaszczytnym dziesiątym poziomie. No i myślę, że na tego jakiegoś tam kamieniarza to powinno wystarczyć już, no bo umówmy się, no. Uciekamy od ciebie, bo jeszcze nas zatrujesz. To ja nie chcę. O!
Dobra, Barula to ja mogę zabić w sumie. Dla sportu. Zapomniałem, że sobie przebindowałem. W ogóle <laughs> wiecie co? Tak, tak dużo musiałem to A spamować. W sensie, no ten przycisk, co zatwierdza, że stwierdziłem, nie, to nie może być pod enterem, bo miałem pod enterem. No sobie dodałem binda i teraz jest pod jakimś nieużywanym klawiszem, bo jakbym ja przez całą serię tak spamował ten enter, to on by chyba odpadł z tej klawiatury. Barul na siódmym, więc ma Mud Slap, ale no... No Mud Slap to tylko Mud Slap, tak? Więc... A i tak użył takla. Więc na spokojnie. O, przeżył. No ale tego już nie przeżyje. Kolejny Barul, no to nie zmieniamy. I na szóstym tym razem, to na pewno nie ma Mud Slapa. I wiecie co? O, jeszcze go podpaliliśmy, ale wiecie co? Nie chcę ten, nie chcę Dorodango podje trochę jego expa. Fred znowu coś znalazł. Niesamowity chłop. Jak ja, jak on mi imponuje, słuchajcie, naprawdę. No ja go podziwiam. E, tutaj i Mud Slap. Czterokrotnie efektywne. Tylko idzie z, ze specataku, więc to tam gunwo robi troszeczkę. Dobrze, to co? dwadzieścia sześć minut. Tonemi. dwadzieścia siedem minut praktycznie. Myślę, że to jest dobry moment, żeby skończyć odcinek, ale jeszcze ja bym po pierwsze chciał zobaczyć, co tam jest dalej, tak troszkę. A po drugie pytanie dnia, bo bodajże go nie, e, nie zadałem tego pytania. Full heal, o proszę. Pytanie dnia, słuchajcie. Jaka jest wasza ulubiona kreskówka z dzieciństwa? Ale nie taka, że była ulubiona w dzieciństwie, chociaż to też możecie powiedzieć. No, czemu nie? Ale mi chodzi o taką kreskówkę, którą oglądaliście w dzieciństwie i którą nadal lubicie. Taka, no taka kreskówka z dzieciństwa, która nadal jest fajna, powiedzmy. I z mojej strony to Repel. Nie, nie Escape Rope, Repel. O. Z mojej strony taka kreskówka to jest Pingwiny z Madagaskaru chyba. No wiem, wiem, trochę nie, jakby niezbyt odkrywczy take, że tak powiem, ale no kurde, to jest naprawdę dobra kreskówka, moi drodzy. A poza tym to Phineas i Ferb chyba też. No a tego tutaj Karate Kida, może ominiemy jakoś? O, przemknąłem się. I jest wyjście, o, to zobaczymy, co jest dalej. No, dalej, coś jest dalej. No dobra, słuchajcie, także pamiętajcie o pytaniu dnia.
Chcę usłyszeć wasze odpowiedzi. No i pamiętajcie, nie wiem, o łapce w górze też i pamiętajcie, że następny odcinek będzie na pewno. Ja tam zaraz chyba siadam do nagrywania go, chociaż zaraz mnie popierdzieli, bo ja już chyba z półtorej godziny to nagrywam przez to ekspienie całe. Masakra bez tego speed-upa. Pa.